Cześć dziewczyny, witam Was w nowym dwa tysiące dwunastym roku. A witam Was jeszcze tak naprawdę będąc w roku dwa tysiące jedenastym, dlatego że mamy Sylwestra. I tutaj nawet w tle słychać trochę mm, jakieś tam wystrzały w mojej łazience. I chciałam właśnie podczas robienia sobie tego mojego sylwestrowego makijażu, który miał być super i w ogóle i, i cudowny. A jest jak jest, tak, to podczas robienia, robienia tego mojego makijażu jestem teraz totalnie bez make-upu, tylko z kremem na sobie. Ym, opowiadam Wam trochę o tym roku dwa tysiące jedenastym i sobie go jakoś tam podsumuję. Bo oczywiście miało być cudownie, miało być cudownie i, i ym, mieliśmy być z Rudzielcem na balu, na sylwestrowym balu, na którym on miał grać, a oczywiście wyszło jak zawsze. Czyli odwołali w ostatni dzień Rudzielcowi ten bal. Nie musiał grać, moje Versace wisi w szafie. Pojawiła się opcja spędzenia Sylwestra w klimatach P R L-u, o czym Wam pisałam na Facebooku, ale oczywiście to też nie wyszło, dlatego że trzy dni temu całkiem się rozłożyłam, przeziębiłam, prawie że rozchorowałam. I tak jak tutaj możecie widzieć, moje tutaj okolice nosa są dosyć czerwone, dlatego że jeszcze wczoraj moja twarz to był prawie że jeden wielki strup od tego kataru. Na szczęście dzisiaj w Sylwestra już jest coraz lepiej i mam nadzieję, że zaraz sobie tutaj to wszystko mm, zakorektoruję i, i, i zamarzę i będę jakoś wyglądać jak człowiek, ale w sumie zdecydowaliśmy, że nie będziemy spędzać Sylwestra w klimatach P R L-u, dlatego że mm, ja tak naprawdę jestem jeszcze nie do końca zdrowa, a yy, nie mam się też do końca w co ubrać, dlatego że jesteśmy poza Wrocławiem, jesteśmy w Zielonej Górze. Tutaj pozdrawiam wszystkie oglądające mnie zielonogórzanki u moich rodziców w domu i nie dysponuję moją pełną szafą, a właściwie dysponuję tylko małą walizeczką, którą wzięłam z Zielonej Góry i nie za bardzo też mam się w co w ten klimat P R L-u ubrać. Dlatego stwierdziliśmy, że sobie spędzimy Sylwestra, takiego cichego Sylwestra w domowym zaciszu przyjaciółki mojej kochanej siostrzyczki. Także tak naprawdę czeka mnie domówka, ma-, mała domówka, skromna domówka na kilka osób, właśnie w gronie mi bliskich, tak, w gronie mojej kochanej siostry, którą widzę też dwa, trzy razy do roku, także tak naprawdę, jeżeli będę miała okazję z nią tutaj sobie jeszcze dłużej porozmawiać, to bardzo, ale to bardzo będę zadowolona. Dlatego stwierdziliśmy, że skoro opcję taką mamy, to właśnie na tą domówkę do mojej siostry, przyjaciółki się, się wybieramy, dlatego sobie teraz zrobię taki leciutki make-up, a skoro już będę się malować, to nie tracąc czasu, możemy sobie porozmawiać. Także miało być, słuchajcie, tak fajnie, tak pięknie, a, a wyszło jak zawsze, tak to właśnie jest. Kurczę, jak się chce, Versace wisi w szafie. Już wczoraj też pisałam na Facebooku, czy tam na moim, e, gdzieś tam na blogu, że, że ogólnie jak okazało się, że może być tak, że będzie Sylwester w klimatach P R L-u, to moja mama, zaczęłam przegrzebywać szafę mojej mamy, mówię, masz, chodź, daj mi tutaj coś, pokaż, na pewno coś masz, co mi się w ten klimat P R L-owy wpisze. I jak mama zobaczyła tą moją cudowną miętową sukienkę właśnie z Versace dla H M u, to zakrzyknęła, że po co mi, po co mi przeglądanie jej szafy, że przecież ta sukienka się Idealnie tutaj w klimat P R L-u wpisze, tak? Te kolory tutaj, te wzorki, frędzle, ogólnie fason tej sukienki jest po prostu prawie, że jak z P R L-u wzięty, wycięty, wyjęty z żywcem, więc tak zaczęłam się zastanawiać, że tak naprawdę nie wiem, co było gorsze, słuchajcie, to czy to, że nie będziemy spędzać tego Sylwestra na balu, czy to, że moja mama porównała super kreację Versace dla H M u z P R L-em. No ale tak czy owak, ani jedno, ani drugie nie dojdzie do skutku, więc no więc po prostu idziemy sobie na, na domóweczkę. A że ubiorę się właśnie tak bardzo na luzie, w takim trochę wyluzowanym, młodzieżowym klimacie, w takim, tak jak ubieram się na co dzień, w takim stylu, w jaki, w jaki lubię, to właśnie przy okazji będę mogła tutaj pewien, pe-, pewnemu przesądowi y, nadążyć, dlatego że y, podobno jaki Sylwester, tak, y, taki cały nowy rok, więc y, bardzo się cieszę, że już dzisiaj po moim przeziębieniu, które jeszcze trochę po mnie słychać i widać, stanęłam na nogi, więc będę, będę, będę zdrowa, mam nadzieję, w tym nowym roku. A jeszcze podobno na Sylwestra dobrze mieć coś pożyczonego, dlatego że, y, nie, co ja mówię, na wesele się ma coś pożyczonego, w Sylwestra dobrze jest mieć coś nowego. Bo przecież skoro jak będziemy mieć coś nowego na Sylwestra na sobie, to może dużo różnych fajnych nowych rzeczy, zwłaszcza to jest taki przesąd fajny dla fashion victim, tak, dla fashionistek, bo to oznacza, że może właśnie w tym nowym roku dużo sobie różnych fajnych nowych rzeczy nabędziemy. Także ja za chwilkę, jak Wam pokażę mój cały outfit, bo na razie tylko sobie będę się szybciutko malować, to będę miała na sobie bluzę, bluzę w pewien motyw, który uwielbiam i kocham, i te z Was, które mnie znają, pewnie już wiedzą, co to jest za motyw. Jest to wzorek oczywiście graficzny z małymi stworkami. A bluzę tą dostałam od Rudzielca na gwiazdkę, bo jak ją zobaczył, to już nie było, nie było ratunku. Ja w bluzach w sumie chodzę rzadko, ale chyba nawet nie dlatego, że ich nie lubię, tylko dlatego, że mam ich dosyć mało. Więc taka bluza jeszcze w taki super wzorek, który świetnie tutaj mi się wpiszą też moje, moje fioletowe paznokcie, które teraz widzicie. To fajnie, że będzie miała właśnie premierę teraz. Ale do rzeczy, bo się rozgadałam o moich jakichś tam prywatnych sprawach. Chciałam podczas tego make-upu przecież mm, podsumować trochę właśnie nasz dwa tysiące jedenasty rok. Może nie, nie będę robić tu jakichś prywatnych swoich podsumowań, ale podsumuję go, go modowo, bo tak naprawdę jak myślałam o tym, co takiego ważnego wydarzyło się w modzie w tym roku i co mnie zainspirowało, co mi się podobało bardziej, co mi się podobało mniej, to sobie pomyślałam, o kurczę, teraz tak naprawdę to jest taki czas, że ja w sumie poza tym takim błyskiem, który i glamurem, takim tym trendem, żeby się wszystko błyszczało, to ja tak naprawdę sama, sama, sama nie wiem, kurczę, co w tej modzie w tym roku takiego dla mnie ważnego było, bo, bo, bo ciężko mi jest też powiedzieć i przypomnieć sobie, ile, co, Co było w tym całym dwa tysiące jedenastym roku? Okej, jesień, zimę pamiętam. Natomiast co było tam wiosną, wiosną i latem, to, to jest mi trochę ciężko. I to tylko jest dowód na to, że po prostu w modzie mamy teraz wszystko. Mamy teraz tyle trendów, które się przenikają, które, które tutaj czerpią również inspiracje z epok poprzednich, z mody, z mody lat poprzednich, że tak naprawdę ciężko, ale to ciężko jest zrobić podsumowanie. I jednym z moich takich podsumowań i takich myśli przewodnich, o których myślałam, to jest to, że, że jest bardzo duży powrót mody, mody vintage'owej, tak? Mody takiej, która nawiązuje do lat czterdziestych, dwudziestych, do lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to całe disco, hippie, co miałyśmy w tym roku. To tak naprawdę jest wszystko, wszystko powrót w czasie i takie, taka nowoczesna interpretacja y, tych właśnie starych, starych lat. I mi się, powiem Wam, to powracanie do tych epok, tak się mówi, tak, że moda tak naprawdę w modzie nie ma nic nowego, w modzie są same powroty i lepiej lub y, bardziej lub mniej, że tak brzydko powiem, zerżnięte i y, lepiej lub gorzej zinterpretowane, ale tak naprawdę wracamy do tego, co było. A mi się, powiem Wam szczerze, te wszystkie vintage'owe trendy, te właśnie lata siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, dwudzieste, pięćdziesiąte, mi się to podoba i to jest fajne. To jest fajne, to jest taka moda z duszą i, i same wiecie, że ja tak naprawdę nie jestem jakąś super rock'n'rollową, rockową laską i, i tutaj jakieś skóry i, i, i ćwieki to, to, to nie mój klimat, jakieś takie grunge, ym, czyli lata takie dziewięćdziesiąte, ym, dwa tysiące, to, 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 to nie za bardzo jest mój klimat, ja jestem bardziej retro, bardziej romantyczna, bardziej folkowa, taka właśnie idąca ku, ku modzie, modzie bardziej vintage'owej. I właśnie mm, myślę, że to, że to takie nawiązywanie do, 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 do tej mody lat poprzednich bardzo, ale to bardzo mi się, mi się właśnie podoba. I myślę, że to jako w dwa tysiące jedenastym roku właśnie ten taki vintage był, był bardzo, ale to bardzo mocno, mocno widoczny. Z takich hitów, z rzeczy, które ja sama sobie sprawiłam w dwa tysiące jedenastym roku pod względem mody i tak też robiłam taki rachunek sumienia i się nad tym zastanawiałam i stwierdziłam, że był to moim hitem. Chciał, nie chciał, czy tego chcę, czy nie i, i jest to stuprocentowa prawda. To jest moja kurtka z Camaieu, ta ala skórzana, dlatego że na sto trzy filmiki, a na około siedemdziesięciu filmach mam tą kurtkę na sobie i, i to naprawdę jest coś, co to, to jest fenomen, bo tyle się zapierałam a propos takich kurtek, bo wszystkie dziewczyny w nich chodziły, bo to takie um, fasony z tym ściągaczem y, w pasie i w talii bardzo, ale to bardzo mi się nie podobały. I, i strasznie długo, strasznie długo się za-, zapierałam, że nie, nie, ja takiej kurtki nie chcę. A jak w końcu w zeszłym roku, na początku zeszłego roku, jakoś w lutym, ją na wyprzedaży przez całkowity przypadek w Camaieu kupiłam, tak okazało się, że po prostu cały rok w kurtce, cały czas, czy zimno, czy ciepło, czy lato, czy jesień, czy wiosna, po prostu w tej kurtce chodzę non-stop i, i, i już zaczynam rozumieć fenomen mm, takiej kurtki. Także jestem taka opóźniona, bo przecież one są już od bardzo wielu lat, te kurtki modne, ale, ale właśnie tak jest i, No i bez bicia się przyznaję. Tak jeszcze a propos takich zakupów, które sobie sprawiłam, które mi się bardzo podobały i też często nosiłam, to są oczywiście moje wiwienki, tak? Czyli Lady Dragon, szpileczki z tym sercem, które też na pewno z moich filmów kojarzycie. I z tego też jestem bardzo, bardzo, ale to bardzo zadowolona. I tak jak widzicie sobie tutaj nodzy teraz to fioletowe oczko, takie lekko fioletowe, bo, bo ten kolor nałożony właśnie na tym złotym będzie mi tak fajnie połyskiwał na powiece, a nie chcę mieć jakiegoś takiego strasznie mocnego też tego makijażu, bo jak Wam mówiłam, już czuję się jeszcze średnio i, i nie wiem, czy zaraz nie zacznę kichać, smarkać, robić jeszcze wiele innych dziwnych rzeczy i po prostu mi wszystko spłynie z twarzy. Ale wracając do mody. I co mi się podoba? To podoba mi się jeszcze to, że słuchajcie, już yy, rurki, rurki odchodzą od łask, spodnie rurki, bo yy, tak lansowane jeszcze przed paroma laty, jeszcze nawet w zeszłym roku tych rurek było dużo więcej, a tak naprawdę teraz mamy dużo więcej spodni o prostych nogawkach, dzwonów, szwedów, także tutaj wszystkich naszych naprawiaczy sylwetki, a nie krzywdzących sylwetkę rurek, bo wiadomo jak to jest, słuchajcie, jeżeli nie mamy przynajmniej metra siedemdziesięciu i długich, szczupłych nóg, tak, to w rurki się po prostu nie pakujemy i nie ma co tutaj ściemniać, że rurki są dla każdego, bo tak niestety nie jest. I bardzo, ale to bardzo się cieszę, że właśnie te rurki już odchodzą, odchodzą do lamusa. W tym roku jeszcze w tych młodzieżowych różnych trendach było bardzo dużo rurek um, w różnych kolorach, ale to tylko dlatego, żeby po prostu były takim kolorowym akcentem, a nie dlatego, że te, rur-, że te spodnie rurki cały czas tutaj są super modne, bo już na szczęście nie są. Także jeżeli chodzi o modę, to dwa tysiące jedenasty rok było róż-, różnych trendów bardzo dużo. Tak jak mówię, ja z tych rurek się cieszę. Cały czas obserwuję. Cieszę się, słuchajcie, też z tego, że teraz na przykład w modzie, też w dwa tysiące jedenastym roku też to było bardzo mocno widoczne, jest już bardzo dużo mm, grafiki i sztuki. Także jest dużo graficznych wzorów, jest dużo sztuki właśnie przelewanej na materiał, tak? Bo te wszystkie nadruki, wzory, różne łączone ze sobą, wyglądają teraz tak naprawdę jak, jak dzieła sztuki, tak? Nie jak ubrania, tutaj potem sukienka, czy bluzka, czy tunika, czy nawet spodnie, czy nawet jakieś tam leginsy, tak? Wyglądają już teraz jak, jak dzieło sztuki, a nie jak ubranie. I to też jest ciekawe, to też jest coś, co, co wprowadza nam już taki element, że to nie jest tylko moda, tak? To jest już moda jest dziedziną sztuki i czy tego chcemy, czy nie, tak właśnie jest, taka, taka, taka jest prawda i I właśnie to jest na tym przykładzie tej sztuki, sztuki przełożonej na modę i na ubrania bardzo, ale to bardzo mocno, mocno widoczne i to mi się podoba. I w dwa tysiące dwunastym roku, z tego co widziałam, również będzie właśnie tej grafiki i sztuki na modzie nadrukowanej, narysowanej w różny sposób bardzo dużo. I co jeszcze zauważyłam, że dwa tysiące jedenasty rok to był dla mnie, słuchajcie, rok brzydkich butów. I muszę to powiedzieć szczerze i, i, i no, każdy ma oczywiście swoje zdanie, tak? Tyle jest ludzi, ile jest gustów, ale dla mnie dawno nie było tylu tak wielkich i topornych buciorów, jak w osta-, jak w dwa tysiące jedenastym roku. Tak wiele na rynku. Oczywiście Jeffrey Campbelle, tak? Tutaj wiodą prym i, i bardzo dużo blogerek i bardzo dużo fashionistek właśnie się rzuciło, że tak to brzydko powiem, na te buty, a, a no moim zdaniem te buty są okropne i pomimo tego, że bardzo wiele osób mówiło, że one są szalenie wygodne, co jak się na nie patrzy, to jakoś tak no... Ech, nie, nie, nie przemawia do mnie argument, że one są, że one są wygodne, ale podobno są. Nie wiem, podobno są i jak są, to przynajmniej mają y, w moich oczach jakąś zaletę, bo, bo no niestety, ale, ale ich wygląd jest, jest no, jak dla mnie troszkę odrzuc-, odrzucający, ale tak jak mówię, tyle ile osób, tyle, ile, tyle gustów. W każdym razie według mnie rok dwa tysiące jedenasty to był rok właśnie takich topornych, e, buciorów i tak naprawdę takie buty też, musimy sobie powiedzieć szczerze, one dosyć mocno krzywdzą kobiecą sylwetkę, dlatego że, e, no, żeby nosić takie buty, to musimy mieć też zgrabne i długie nogi i, i najlepiej bardzo zgrabne i chude, szczupłe łydki. Dlatego, że takie buty toporne, jeżeli sobie jeszcze założy kobietka, która jest nieco większa albo która nie ma takiej idealnej sylwetki, to one bardzo często jeszcze sprawiają, że te nogi, tak, ta cała sylwetka jest, y, jeszcze bardziej toporna niż, y, właśnie przy, w takich normalnych, y, bucikach o, o jakimś fasonie bardziej, bardziej przyjemnym. Także mm, dlatego no, ja jestem na nie i mi się takie buciory, nie mówię tutaj oczywiście o tych Campbellach, tak, bo jest bardzo, bardzo dużo, y, innych przykładów, ale mi się takie buciory okropne, mm, ciężkie, takie mało kobiece nie podobają. Widzicie, już mam makijaż oka zrobiony prawie, że taki delikatny i, i myślę, że on w świetle mieszkania, na domówce, y, w świetle mieszkania tutaj domu, na domówce, na którą się wybieramy, on nie będzie jakoś strasznie mocno widoczny. I właśnie tak naprawdę o to chodzi, żeby tylko tam coś się, coś tam się, żeby błyszczało, tak, żeby było to jakiś taki delikatny kolor i no i tyle. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć a propos dwa tysiące jedenastego roku, co mi się rzuciło w oczy, to sylwetka, to kobieca sylwetka. To to, że teraz, e, coraz więcej mamy trendów, które Pokazują nam, lansują nam piękną kobiecą sylwetkę z kształtami, tak, z biustem, z pupą, taką klepsydrę. Niewychudzone modelki, tylko właśnie nawet te modelki w ubraniach, które, może to wiecie co, tak myślę, że może to wynikać z tego, że jest właśnie bardzo duży teraz, dużo, duży powrót do tych trendów vintage'owych, a w tych trendach vintage'owych, zwłaszcza w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, siedemdziesiątych, mamy kobiecą sylwetkę. I wtedy kobiety, ideał kobiety był trochę inny, tak? Wtedy kobieta musiała mieć biust, talię zaznaczoną i pupę, piękne sukienki e, rozkloszowane, tak? Baskinki, również podkreślające przecież nasze kobiece kształty. Także mi się bardzo podoba właśnie, że ta moda wraca, również ze względu na to, że promuje i podkreśla kobiecą, kobiecą sylwetkę i tutaj to jest, to jest moim zdaniem bardzo duża zaleta, dlatego że ile, słuchajcie, możemy się głodzić, tak? Ile, ile możemy chcieć wyglądać jak jakieś deski do prasowania i tak dalej i, i, i no w końcu, w końcu, kurczę, kobieta może mieć, że tak powiem, cyca i pupę i wyglądać, wyglądać fajnie, wyglądać pięknie i wyglądać modnie. I mnie, mnie osobiście bardzo, ale to bardzo, bardzo to cieszy. Pewnie też mnie cieszy to dlatego, że sama mam tak cyca i pupę, że tak to kolokwialnie nazwę i, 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 i fajnie mi, mi, mi z tym i, i cieszę się właśnie, że jest bardzo dużo ubrań, w których y, podkreślamy, podkreślamy nasze, nasze kobiece kształty. A ponieważ, słuchajcie, mój tutaj makijaż już zbliża się do końca, wytrzymałyście cały ten czas, chociaż tak naprawdę trwał, trwał dłużej niż normalnie, normalnie bym to zrobiła jeszcze szybciej, ale że mówię i skupiam się też trochę na innych rzeczach, to, to, to trwa to dłużej, więc e, chciałabym Wam serdecznie życzyć wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwunastym roku i przede wszystkim, słuchajcie, uśmiechu i optymizmu, tego, żebyście do życia i do tego, co ono ze sobą niesie, podchodziły z entuzjazmem, tak? Z energią pozytywną, z uśmiechem, żebyście były nastawione do życia na tak, dlatego że naprawdę, dziewczyny, jeżeli się uśmiechamy, jeżeli jesteśmy miłe, to to, to wszystko do nas wraca i, i oczywiście nie możemy być sierotami i trzeba być asertywnym wtedy, kiedy, kiedy jest ku temu okazja, tak? I wtedy, kiedy musimy, to, to się bronimy, ale na co dzień jesteśmy uśmiechnięte, kobiece i pełne wdzięku dziewczyny i takie mm, naprawdę nastawione do życia stoprocentowo, stuprocentowo pozytywnie, bo takie nastawienie przynosi same profity, bo nie ma opcji. Ja jestem takiego zdania, że jeżeli my do kogoś wychodzimy z uśmiechem i jesteśmy miłe, to ten ktoś również nam ten uśmiech odzwierciedla. I właśnie dlatego jestem jaka jestem. I mam nadzieję, dziewczyny, że ten rok przyniesie Wam wszystko, czego chcecie. Wszystkie, że zrealizujecie marzenia, że zrealizujecie swoje plany, zamiary i że wszystko uda Wam się łatwo, a jeżeli nie łatwo, to tak, żebyście z tego, z wszystkich działań mogły wyciągnąć dla siebie jakieś korzyści i jakieś nauki. Także dziewczyny, ja już prawie że kończę. Jeszcze tylko lekki rozświetlacz sobie nałożę. Szukam rozświetlacza. Rozświetlacz mam tutaj. Jeszcze tylko sobie trochę tą moją buzię rozświetlę, żebym się świeciła ładnie.
Jeszcze, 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 żeby było glamour. Jak już naprawdę, dziewczyny, tego wszystkiego Wam z serca, z całego serca mojego serdecznie życzę. I jeszcze co mogę Wam powiedzieć na sam koniec. Eksperymentujcie z modą, dziewczyny. Nie bójcie się, odważcie się. Może kolor, może jakiś fason. Idźcie na zakupy i kupcie pięć rzeczy, których w życiu byście nie kupiły. Bo to nie wasz kolor, to nie wasz fason, w tym się źle czuję, w tym jakoś nie wyglądam. Ja czasem tak robię i naprawdę okazuje się potem, że to są rzeczy, które, które ja po jakimś czasie mm, zaczynam nosić non-stop i, i okazuje się tak jak z tą czarną kurtką, że noszę ją potem non-stop, a tak naprawdę jeszcze rok temu, tudzież półtora roku temu byłam mega przeciwniczką i stwierdziłam, że nigdy w życiu sobie takiej kurtki nie sprawię. Także dziewczyny, naprawdę eksperymentujcie z uśmiechem na ustach, tego Wam życzę i do zobaczenia, kiedy zaraz pokażę Wam, co podczas tej domówki sylwestrowej mam na sobie. No i dziewczyny, słuchajcie, już jestem na domówce, jestem na imprezie, o tu właśnie moja siostra się drze. Chodź, tu się pokaż no, na filmie, nie, pokazać to się nie chce, ale wydzierać to się będzie, tak to właśnie jest. Moja rodzona siostra, moja krew, krew moich rodziców, ale obie jesteśmy do siebie podobne, ale nieważne. Słuchajcie, co mam na sobie na tej domówce, tak jak wam mówiłam już wcześniej, make-up widziałyście, chciałam się ubrać miękko i wygodnie, ale też fajnie, żeby coś tam się błyszczało. I na sobie mam e, sukienkę Safio, ze sklepu outletowego Safio we Wrocławiu. Tutaj ją już widziałyście nieraz. Do tego mm, zrobiłam sobie talię e, paskiem z mojito, z panterą, takim złotym, a do tego na wierzch, żeby nie było mi za zimno, bo jestem jeszcze taka trochę podziębiona, jak wam mówiłam wcześniej, mam właśnie prezent, o którym mówiłam. To jest bluza, bluza w sowy i te małe stworki, o których wam opowiadałam wcześniej podczas robienia makijażu, to są właśnie sowy. I tą bluzę w sowy, która jest z trolla, dostałam od Rudzielca na gwiazdkę, bo jak zobaczył te sowy, to od razu sobie pomyślał o mnie i musiałam ją dostać i właśnie bardzo się z tego cieszę, bo bardzo ona mi się podoba i do niej też sobie e, dobrałam fiolet na pazurkach i makijaż właśnie fioletowy oka, właśnie do tych fioletowych sówek. E, Co jeszcze? Jeszcze akcesoria, beret od Anki, żebym była taka bardziej glamour e, na Sylwestra. Pewnie zaraz go zdejmę, ale, ale na razie go mam. Jeszcze kolczyki z River Island, pióra, Versace dla H M-u, żeby jeszcze było więcej złota i takiego trochę bling bling. E, Co jeszcze? Lilu mam na łapce i Sabrinę. Sabrinę, bo bez Sabriny, jak już yy, się domyślacie, nie ruszam się z domu. Zaraz ją pewnie gdzieś tam odłożę, no ale jeszcze, jeszcze póki co na, ją na sobie mam. Także dziewczyny, to co? Ja lecę się bawić, yy, rozmawiać z siostrzyczką, która mi tu macha właśnie. To jest po prostu agentka. No przyjść to nie chcę, ale jakieś dziwne sygnały mi wysyła, no. Dobra, dziewczyny, do zobaczenia w nowym roku. Pa, pa!